Poprzedni film o sztucznej inteligencji wywołał taką burzę komentarzy, że muszę się do tego odnieść. Wydaje mi się, że znaczna część osób nie bardzo rozumie, z jak poważną sytuacją mamy do czynienia. Słuchajcie, jeśli ktoś porównuje to, co ten przełom, który dzieje się teraz, z maszyna parowa, elektryczność, pierwsza rewolucja przemysłowa, druga rewolucja przemysłowa i luddyści, ja tam sam zresztą mówiłem o buncie luddystów, to nie wie, o czym mówi. Nie, nie ma porównania z żarówką, z maszyną parową. Ona mogła sprawić, tak jak lokomotywa elektryczna czy jumbo jet, że podróżowaliśmy dużo dalej. To, co się dzieje teraz, trafia w samą istotę człowieczeństwa, tego, jak siebie definiujemy, jak będziemy się definiować, co wreszcie sądzimy o Bogu i człowieku. Dlaczego? Test Turinga pierwotnie, myślę, że wiemy, o czym mówimy, zakładał, że automaty, maszyny, nawet jeżeli rozmawiając z automatem nie jesteśmy w stanie odróżnić człowieka i automatu, że to jest test na jego myślenie i świadomość, nie są w stanie tworzyć sztuki. Z czym mamy do czynienia teraz? Automaty, tu producent mi to definiował, zadadzą wam utwór Bacha, obraz w stylu Beksińskiego, to sam widziałem, obraz w stylu Beksińskiego i Alicji w Krainie Czarów w reżyserii Tima Burtona. Czy przypadkiem nie tracimy ostatniej takiej cechy, która wyróżnia? Kreatywności? Ja wiem, ja wiem. Powiecie, że mimo wszystko one bazują na olbrzymiej liczbie danych i tworzą rzeczy podobne i dośmierne. To wszystko prawda, ale spójrzcie, w jakim kierunku to idzie. I jeszcze jedno. Jeden z inteligentnych komentatorów stwierdził, że przełomem jest to, że kiedyś kolejne kroki zależały od nas, ale one się same optymalizują i same się programują. Nie, żarówka się sama nie zmieniała ani lokomotywa, a one się same uczą. Tak są zbudowane. Jeżeli nie zadamy pewnych aksjomatów ostrożnościowych, wcale niekoniecznie wiemy, do jakich wniosków dojdą. Czy na przykład nie do takich, że dla równowagi planety dobre jest pewne ograniczenie, czy wręcz zniknięcie ludzi. Przecież to jest możliwe. I Harari, i Wozniak, i inni, oni wcale nie mówią, żeby skończyć te badania, czy ich nie rozwijać. Wielka kontrola i wielka ostrożność, bo zagrożenie i wyzwanie jest inne. Słuchajcie, my jesteśmy na progu sytuacji, w której powstaną interfejsy, interkonektory, bezpośrednio określone ośrodki w mózgu i systemy sztucznej inteligencji, systemy cyfrowe oparte o pewien hardware, które będą w stałym kontakcie. Staniemy się być może troszkę maszynowi, być może bez pośrednictwa rzeczywistych cielesnych zmysłów będziemy mogli odbierać określone wrażenia, określone nawet myśli. Kto wie? Przecież patrząc na to, jak Hawking komunikował się ze światem, droga do tego wcale nie musi być daleka. Być może jesteśmy u progu aśmiertelności w rozumieniu Harariego. Tak, sytuacji, w której hodowla organów, hodowla in vitro wyprze potrzebę jakiegokolwiek dawstwa i powoli będziemy się stawać aśmiertelni. Aśmiertelni. Harari celowo używa takiego słowa. Nie mówi o pełnej nieśmiertelności. Rozumiemy to, no wszechświat jest w końcu śmiertelny, jest ograniczony w czasie, ale aśmiertelni. Harari widzi też olbrzymie zagrożenie, tak zagrożenie w tym, Że będzie to dotyczyć 10 czy 20, czy już tam procent najbogatszej populacji, reszta stanie się troszkę takim motłochem. Tak, Harari się tego boi. Harari nie jest żadnym demonem, jak w spiskowych jakichś bzdurstwach i tak dalej. Ma pełną świadomość straszliwych zagrożeń, jakie się wiążą z tym rozwojem technologii. Rozwijajmy sztuczną inteligencję, badajmy ją, wznośmy ją na coraz nowsze poziomy, ale pod ostrą, rygorystyczną kontrolą, żeby nas po prostu nie zjadła, ani nie zredefiniowała. I przecież nie w sensie Terminatora, bo to nie o takie zagrożenia chodzi, to chyba jest jasne.